W najbliższy czwartek spotkamy się w naszych rodzinach na wieczerzy wigilijnej Bożego Narodzenia. Jest to szczególny czas, chociaż dla wielu naszych braci i sióstr, również i dla nas, jest to czasem ograniczeń z racji pandemii koronawirusa, ograniczona ilość osób, domowników, ograniczona możliwość zaproszenia większej rodziny. Pomimo tego pragniemy tego wieczoru Wigilii czuwania na Boże Narodzenie przeżyć coś szczególnego. Przede wszystkim doświadczyć więzi braterstwa, zrozumienia, otwartości serc. Pragniemy, kiedy weźmiemy do naszych rąk opłatek, ten szczególny chleb, znak pokoju, życzliwości, wpisany w nim uśmiech, ale także głębiej patrząc na to, co przeżywamy w tym roku, poznać Emanuela, Boga pośród nas. Jak w haśle tego roku mówi, cud cudów. I Noc Betlejemska poprowadzi nas także do miejsca spotkania z Jezusem. Najpiękniejsze to, że otwartość naszych serc, wyciągnięte dłonie, podany do, dla siebie chleb życia, czy też otwarte dłonie na przyjęcie podczas mszy pasterzy, samego pokarmu życia, jakim jest Jezus, aby On wypełnił dom mojego serca, w ten sposób bym był także bliski, jak mąż dla żony, żona dla męża, rodzice dla dzieci, dzieci dla rodziców, sąsiedzi dla sąsiadów, by w każdym spojrzeniu wyciągniętej dłoni było to poznawanie, że Emanuel, Bóg, urzeczywistnił swoje życie w Tobie, we mnie, w nich. Pragniemy dzisiaj tego wieczoru wigilijnego i w samo świętowanie Bożego Narodzenia wnieść radość, wręcz takie zainteresowanie, które zrodziło się w sercach pasterzy. Usłyszeli oni głos aniołów śpiewających Bożą chwałę, chwałę na wysokości. A więc to, co doświadczamy w każdej Eucharystii, gdy z aniołami i wszystkimi zbawionymi śpiewamy przepiękny hymn uwielbiający Boga w tych słowach: święty, święty, święty Pan Bóg zastępów. To jest ta święta i cicha noc, ale rozjaśniona blaskiem życia i samym życiem, jakim jest Jezus.
I to jest zachętą, abyśmy wyruszyli z takim wielkim naszym zainteresowaniem z naszych domów, by spotkać, co się wydarzyło w mieście Dawidowym. A więc co wydarzyło się w moim, w życiu moich bliskich. To wyjście to będzie wykonany telefon, to będzie wy, wysłany S M S, to będzie wysłana pocztówka, którą przez to powiemy o naszej pamięci, o naszych bliskich. Ale to szczególne wyjście to jest wejść do domu Pana, a więc uczestniczyć w niedzielnej, świątecznej Eucharystii, tym bardziej Eucharystii Bożego Narodzenia, by radować się, tak jak Maryja wyśpiewała pieśń swojej chwały, Magnificat, jak Zachariasz wychwalał Bogu, Boże, Boga, błogosławiąc Go, czy jak również Symeon Starzec w świątyni rozpoznał Jezusa, bo był został przyprowadzony, by powiedzieć: teraz tutaj dokonało się moje zbawienie. I życzę wszystkim, którzy uczestniczą w naszej wspólnocie ruchu Gloriosa Trinita, a więc kapłanom ruchu, wszystkim rodzinom, poszczególnym osobom, wszystkim naszym braciom i siostrom w wierze, ale również tych, którzy tej, tej nocy, czy tych wydarzeń Bożego Narodzenia będą doświadczali w samotności, zwłaszcza myślimy o chorych, cierpiących, o tych, którzy im służą z racji choroby koronawirusa, aby pokój Jezusa wypełnił nasze serca, by Jego pokój stał się taką wodą, źródłem tryskającym ku życiu, ale by nieustannie wprowadzał nas w to jedno źródło Jezusa obecnego pośród nas. Przeżywajmy z Jezusem radość Jego narodzenia, radość, że On jest w naszych sercach. Chwała na wysokości Bogu.